Cześć wszystkim! Witam Was bardzo serdecznie, kochani, na moim kanale po raz kolejny. E, cieszę się, że tutaj poprzedni filmik e, dość mocno cieszy się fajną, że tak powiem, oglądalnością, że się Wam podoba. Miałem dzisiaj nie nagrywać filmiku ze względu na to, że mamy niedzielę, chciałem po prostu sobie odpocząć, dodatkowo ta cała sytuacja, e, która dzieje się w Polsce. Natomiast obejrzałem film, który dodał dzisiaj pan Pasożyt na swoim kanale. No i niestety muszę tutaj wtrącić swoje trzy grosze, ponieważ tak być nie może, że pan dwa siedem zero trzy obraża innych, manipuluje innymi i stara się w pewien sposób e, tak zmanipulować widzami, żeby to wyszło, że A J jest e, pasożytem, manipulatorem i tak dalej, a nie nasz wielki pan dwa siedem zero trzy, sterydziarz i oszust. Ja oczywiście rozmawiałem z A J-em. Powiedziałem mu, żeby nie bardzo wtrącał się w ten cały konflikt, ponieważ jest zbyt inteligentnym człowiekiem, aby zniżać się do poziomu pana Bociana. Patrykowi o to właśnie chodzi, żeby A J się wtrącił w ten konflikt, odpowiadał mu w ten sposób, będzie mógł żerować na jego, że tak powiem, popularności i nabijać sobie wyświetlenia. Ja jako osoba bardzo mała, mało znana w social mediach mogę sobie pozwolić, żeby odpowiedzieć Patrykowi, ponieważ ja nie nabiję mu wyświetleń, bo jestem zbyt mało popularny, a mogę powiedzieć prawdę, dlatego też to, co mówię, napisałem do A J'a, aby po prostu sobie troszeczkę odpuścił, bo nie warto się zniżać do poziomu dna, dlatego też ja postaram się tutaj nagrać ten filmik, bo uważam, że najlepszym sposobem na to, żeby pasożyta po prostu zlikwidować, jest to, żeby odciąć mu drogę żerowania, tak? Czyli jeżeli odetniemy mu drogę żerowania, czyli A J nie będzie mówił o tym, oleje, że tak powiem, Patrysia, no to wtedy Patryk nie będzie miał możliwości wybicia się na nim, a co za tym idzie, nie będzie miał możliwości nabijania sobie konkretnych wyświetleń tylko i wyłącznie z tytułu tego, że będzie mówił o A J-u. Także tyle tytułem wstępu. Zaczynamy filmik pod tytułem Patryk dwa siedem zero trzy, czyli Pasożyt znowu żeruje. Mam nadzieję, że będzie się Wam on podobał. Także zaczynamy. Pierwszą kwestią, którą chcę poruszyć dzisiaj, jest to ten temat z dzisiejszego jego materiału. Tam w Patryk w bardzo, bardzo perfidny sposób próbuje zmanipulować swoich widzów. Ja rozumiem, że ty większość tych swoich widzów to masz w wieku czternaście piętnaście lat, plus też kraje typu Azerbejdżan i tak dalej, więc tych widzów masz możliwość w pewien sposób zmanipulowania, dlatego też ja postaram się tutaj bardzo, bardzo dokładnie Ciebie wyjaśnić.
Zarzucasz A J-owi, Adamowi, że to on jest, e, pasożytem, ponieważ żeruje na innych. Dlaczego żeruje? Dlatego, że pod swoimi filmikami, e, wrzuca kod rabatowy wraz z linkiem, e, żeby po prostu osoby mogły sobie kupić, e, środki z K F D, dzięki czemu on na pewno będzie czerpał z tego jakieś profity. Czy coś w tym nienormalnego? Raczej wszystko jest jak najbardziej okej. No ale jeżeli uważasz, że on jest pasożytem, to dlaczego robisz to samo? Pod każdym twoim filmikiem, nawet tym twoim dzisiejszym filmikiem, co jest? Są linki do, e, białka, do kreatyny, do witamin i tak dalej, gdzie jeżeli ktoś kliknie, to co się dzieje? Ty z tego tytułu zarabiasz. Czyli jeżeli A J jest pasożytem, to kim ty jesteś? To ty również jesteś pasożytem. I wręcz jeszcze większym pasożytem. Bo skoro komuś coś zarzucasz, a sam robisz to samo, no to sorry, coś tu jest nie halo. Także zanim komuś coś zarzucisz, spójrz najpierw na siebie. Czyli według mnie, w mojej opinii, ty jesteś jeszcze większym pasożytem. Ponieważ nie dosyć, że żerujesz na innych, żeby po prostu nabijać sobie pieniążki, to jeszcze żerujesz na bardziej popularnych osobach, żeby sobie nabić jeszcze więcej wyświetleń. Ale o tym za chwilę. Dlaczego uważam, że żerujesz na znanych osobach i próbujesz się w pewien sposób wybić na nich? No cóż, przeglądając twoje filmiki dzisiaj, zauważyłem, że filmy, gdzie nagrywasz coś o sobie, bądź też, e, starasz się w pewien sposób nagrywać jakieś filmy merytoryczne, choć tutaj troszeczkę jest słabo, e, mają ilość wyświetleń na poziomie pięciu do sześciu tysięcy. Gdy nagle w tytule jest A J, twoje wyświetlenia to jest około trzydziestu tysięcy. No więc, patrząc na to, jasno można stwierdzić, że żerujesz na tym, że starasz się wybić na popularności A J-a po to, żeby nabijać sobie wyświetlenia. Gdyby rzeczywiście tylko chodziło ci o to, żeby wyjaśnić A J-a, żeby pokazać, że on kłamie, to nie wpisywałbyś tytułu, e, w tytule jego, że tak powiem, e, nazwy. Tylko napisałbyś wyjaśniam kulturystę, czy wyjaśniam kogoś tam i, i reszta, że tak powiem, w materiale. Dlaczego od razu jest A J, A J, A J? Po co to jest? Tylko i wyłącznie po to, żeby nabijać sobie wyświetlenia. Czyli żerujesz jak ten mały Maluteńki pasożycik, tylko i wyłącznie po to, żeby nabić sobie wyświetlenia, żeby mieć pieniążki z tego i tyle. Także weź naprawdę przestań manipulować, przestań po prostu mówić, że ktoś jest inny pasożytem, bo tak naprawdę ty jesteś wielkim, jednym, małym pasożytem, bo nie dosyć, tak jak wspomniałem wcześniej, żerujesz na tym, że ktoś tam kliknie w, że tak powiem, w link i tak dalej, to jest okej, to jest normalne, tak? Ale po co obrażasz, że ktoś to robi i jest pasożytem? Ale jeszcze większym pasożytem jesteś tylko i wyłącznie dlatego, że żerujesz na innych, tak? Słodkiewicz, Piechowiak, K F D, yy, teraz Adam. No ciągle starasz się po prostu żerować na kimś i tylko i wyłącznie tyle potrafisz, tak? Tylko i wyłącznie żerować na kimś i nabijać sobie wyświetlenia. Także Adam w stu procentach cię podsumował i powiedział prawdę, że uczepił się tylko i wyłącznie pasożyt jego. Na tym materiale zarzucasz, że tam Adam mówi o tym, żeby ludzie kupowali sobie witaminy, że warto mieć witaminy w domu i tak dalej. No, co jest w tym złego, to ja nie wiem. Oczywiście warto mieć sobie witaminy, nawet eksperci mówią o tym, że warto przyjmować witaminy celem wzmacniania swojej odporności, wzmacniania siebie. W takich okresach jak ten warto dbać o siebie, o swoją odporność. Także nic złego, żeby po prostu mieć u siebie e, witaminy, tak? E, dodatkowo, mm, co złego mieć u siebie białko? Na pewno zdrowiej by było wypić odżywkę białkową, niż zjeść coś z puszki e, słabej jakości, tak? Więc tutaj tak naprawdę nie zgodzę się z tobą. Ale tu znowu wrócę do swojej, że tak powiem, wcześniejszej wypowiedzi. Skoro mówisz, że te witaminy są ble, ble, ble i tak dalej, to dlaczego znowu na swoim filmiku, nawet tym dzisiejszym, wrzucasz całą litanię, jeżeli chodzi o linki? Kolejna kwestia, która mnie osobiście bardzo, ale to bardzo poruszyła i powinna poruszyć każdego, kto jest patriotą i kto jest Polakiem, to to, że ty na ostatnim swoim materiale starasz się robić za wielkiego patriotę i Polaka. I mnie to naprawdę osobiście wkurzyło. Jak taki ktoś jak ty, kto po prostu siedzi za granicą, obrażał wielokrotnie Polskę, Polaków, śmiał się z nich i tak dalej, i tak dalej. Mówił, że Polska jest do dupy i, i w ogóle. Jak taki ktoś, takie zero za przeproszeniem, może nazywać się Polakiem, czy też patriotą? No kurde, no. Robisz się na Polaka i starasz się, że tak powiem, e, zrobić z Adama nie wiadomo kogo, że po prostu Ameryka i Ameryka i tak dalej, i tak dalej. Ale prawda jest taka, że ten Adam jest dużo większym patriotą niż ty, zakłamany pasożycie. No prawda jest taka i nie ukrywajmy tego.
Adam nigdy nie obrażał Polaków, Adam nigdy nie obrażał Polski, a ty to robisz nagminnie, więc skąd nagle z ciebie wyszedł ten twój patriotyzm? No kurczę, no to jest po prostu niewyobrażalne, że nagle nasz wielki pan dwa siedem zero trzy stał się tak wielkim patriotą. Jeszcze jedna taka kwestia, to na filmiku już z wczoraj akurat. Ty starasz się, jak to mówią, nauczyć czegokolwiek Adama. Mówisz o inteligencji, że inteligentny człowiek i tak dalej. To jest dla mnie czysta demagogia, co tutaj jest. Jak osoba o inteligencji poniżej Gibbona, która, że tak powiem, z inteligencją nie ma nic wspólnego, może kogokolwiek, czegokolwiek nauczyć i mówić o inteligencji. No to jest po prostu śmieszne. Twój iloraz inteligencji jest poniżej poziomu Gibbona. Także no mówienie, że ty nauczysz kogoś inteligencji, czy ty czegokolwiek, powiedzenie w ogóle u ciebie czegoś inteligentnego, to jest graniczy z cudem, tak? E, więc ciebie gdyby zamknąć z Gibbonami, to nawet Gibbon okazałby się od ciebie mądrzejszy. Więc no tutaj nie mów, że ty jesteś inteligentny, nie ucz kogokolwiek e, czegokolwiek, bo tutaj no jest to kompletnie bzdura i nic poza tym. Także no nie porównuj tutaj siebie, bo Adam w porównaniu z tobą to jest zdecydowanie osoba inteligentna, która przede wszystkim umie się wypowiedzieć, wypowiada się w sposób bardzo kulturalny, e, wypowiada się w sposób, e, nie ukrywam, bardzo mądry, mówi od rzeczy, mówi sensowne rzeczy, a ty tylko i wyłącznie swoje pia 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 Ameryka pia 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 pia. Także no, sorry bardzo, ale tutaj <laughs> nie wiem, czy ty chciałeś po prostu, żeby było śmiesznie. Nie mam pojęcia. Prawda jest taka, nie obrażając oczywiście ciebie, bo nie o to mi chodzi, że jesteś po prostu pasożytem, malutkim pasożytem, któremu się w życiu nic nie udało. I starasz się po prostu obrażać wszystkich dookoła, którym po prostu żyje się lepiej, którzy coś w życiu osiągnęli. Nie potrafisz tego zrozumieć. Powiedzieć super, ktoś tam osiągnął, zajebiście, gratuluję. Cały czas, jeżeli ktoś coś osiągnął, ktoś jest lepszy od ciebie, to od razu w bardzo perfidny sposób go negujesz, obrażasz, starasz się ee, zdyskryminować jego sukcesy, bo nie możesz po prostu pojąć tego, że komuś się udało. Tak postępują tylko i wyłącznie osoby bez jakiegokolwiek poziomu, zwykłe małe pioneczki i tacy pasożyci jak ty.
Nie możesz zrobić tego samego. Jeżeli ktoś osiągnął sukces, zrób to samo, tak? Jeżeli ktoś wrzuca swoje linki, zrób to samo, tak? E, co ci tak naprawdę szkodzi? Możesz zrobić to samo. W czym rzecz? Także to, co powiem na koniec, to rób to samo, co inni. Jeżeli ktoś coś robi, zrób to samo. Ja wiem, że bardzo cię boli to, że nikt nie kupuje z twoich linków, że nikt cię, że tak powiem, nie słucha, że jesteś kiepskim trenerem, że jesteś kiepskim kochankiem i próbujesz się w pewien sposób zemścić na innych, komu się udaje. Ja wiem to. Także zaakceptuj to, że jesteś po prostu kiepskim zawodnikiem, kiepskim trenerem, kiepskim kochankiem i nie neguj innych, kto jest po prostu lepszy, kto ma, że tak powiem, troszkę lepiej w życiu, komu się udało. Bo nie na tym rzecz polega, aby negować wszystkich innych, kto po prostu osiągnął coś w życiu. To nie tędy droga, drogi Patryku. Myślę, że tym pięknym akcentem możemy zakończyć ten dzisiejszy materiał. Fajnie, jeżeli on się będzie Wam podobał. Jeżeli się ze mną zgadzacie, komentujcie. Jeżeli się nie zgadzacie, również komentujcie. Dziękuję bardzo Wam wszystkim. Życzę udanego dnia, niedzieli, spokojnej, z rodziną. I chyba wszystko w tym temacie. Pozdrawiam Was. Dzisiaj bez przypinki. Trzymajcie się. Jeszcze raz wszystkiego dobrego. Zdrówka Wam życzę, bo to najważniejsze. Pozdrawiam. Cześć!